Tu zmieścimy z kamperem? Zmieścimy się, nie? No to właśnie tutaj w tym miejscu się je robi. I patrzę w goglach opinię tej restauracji, ona ma 1,6. Jesteśmy już w Mediolanie. Ręka do kieszeni i trzymamy telefony, chociaż... Patrzcie, tu jest nowa moda, tu się normalnie chodzi w skarpetkach i klapkach. Jesteśmy z powrotem, ale zobaczcie, co się dzieje. Burza idzie. Witajcie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Tak jak wam mówiliśmy w ostatnim vlogu, ruszyliśmy do Pizy i w sumie już jesteśmy w Pizie. Aktualnie niestety nie pod wieżą, tylko pod Lidlem musimy sobie uzupełnić zakupy, bo na ostatnim kempingu trochę nam się <laughs> zasiedziało, więc się zapasy pokończyły. Korzystamy we Włoszech zazwyczaj z Lidla, bo powiem wam, że wiemy, co tutaj jest, szybko to idzie i jest w miarę chyba tani ten sklep tutaj, bo już w paru byliśmy w marketach i zawsze jakoś wracamy z powrotem do tego Lidla, bez żadnej tutaj reklamy. Co do Pizy, to wiecie co, są tutaj dwa miejsca, żeby się zatrzymać. Jeden to jest kemping, na którym my jedziemy i na którym już byliśmy. Jest to kemping z basenem, a drugi wybór macie taki, że jak nie chcecie tutaj zostawać na noc czy coś, to można sobie pojechać na Camper Park, bo widziałem, że w Park Fortnite jest takowy, tylko na ze zdjęć wyglądał tak, że tak jest taka trochę betonoza zrobiona po prostu z tego Camper Parku, taki bardziej parking płatny to jest. A my wybraliśmy kemping ze względu na to, że jest basen, a jest jeszcze w miarę wcześnie, to może sobie z niego skorzystamy, bo na spacer do Pizy pewnie pójdziemy dopiero wieczorem, jak już się zrobi trochę chłodniej. Zobaczcie, tam za mną stoi taki czarny kamper. Myślałem, że to jakiś dostawczak stoi, ale to jest taki długi, długi kamper. Ale powiem wam, że czarnym kamperem chyba nie chciałbym tutaj jeździć po Włoszech. W białym już jest dosyć gorąco, a co dopiero jeszcze taki czarny kolor. Tam jest pewnie w takim kamperku z 10 stopni więcej jak nic. Jesteśmy już na kempingu, właśnie się tutaj byliśmy zarejestrować i wjeżdżamy sobie na parcelę. Teraz wam pokażę mniej więcej, jak ten kemping wygląda. Mamy sobie stanąć w sektorze F i G. Tu jest F i G, tutaj niby mamy jechać sobie. To jest taki mały kemping, że już bez znaczenia, czy to jest sektor F, czy G, czy... I gdzie jest ten F i G? To ta F tutaj.
I G.
Jedziemy tutaj zobaczyć. Czy my się tu zmieścimy z kamperem? Zmieścimy się, nie? A my sobie tutaj stanęliśmy w tym miejscu. Trzeba trochę najeżdżać niestety na kliny, bo dosyć nierówne są te parcele tutaj, ale jest taki daszek zrobiony, więc markiza nam nie była potrzebna. Idziemy teraz na basen się trochę przekąpać, bo jest tu też basenik. Zaraz wam pokażę, jak wygląda, tylko czekam na dzieciaki. Do basenu trzeba kawałek przejść, bo jest przy samej recepcji, przy samym wyjeździe albo wjeździe. O, widzę, że tu bary są. Sklepiki też. Taki fajny kemping. O, mały, ale fajny. Tak wygląda ten basen. Bardzo fajny. Widzę, że nawet głęboki będzie można sobie trochę popływać, więc my wskakujemy. Z wami się widzimy za chwilę. Idziemy teraz na wieczorny spacerek tutaj do Pizy. Przy okazji zjemy sobie może jakąś kolacyjkę. A sam kemping znajduje się tutaj zaraz po prawej stronie i tutaj do centrum z tego kempingu jest może 15 minut spacerkiem. Z tego miejsca już można zobaczyć nawet krzywą wieżę. Widać jej tam kawałek za tym takim czerwonym, wystającym dachem. Nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale Może dostrzeżecie jej kawałek. I właśnie tam się kierujemy. Chyba taki najgorszy teraz fragment tego spacerku, bo trzeba przejść tutaj tunelem takim podziemnym. Ale zaraz jak już wyjdziemy na jego końcu, to będziemy blisko już Pizy. Zaczynają się już, zobaczcie, straganiki, sklepiki, czyli to wszystko, co jest przy każdych atrakcjach. Magnesy już szukasz? Nie masz z Pizy?
Właśnie mam, ale jest, zepsuł się.
A, taki, nie? Chyba standardowy, albo taki jest ładny.
Nie, ten, no ja ten.
Ale nie macie tam jeszcze z tyłu takie proste, takie no.
Znaczy, te ładne są te magnesy tutaj.
No, bardzo ładne i tu za
Ten mi się, ten biorę.
Który pokaż? Taki?
Ale tego nie miałaś?
No właśnie nie, ja miałam taki inny.
Nie.
Weź sobie może taki płaskawy.
Taki jest ładny. Taki mi się podobają na przykład.
No to.
Nawet kieliszki są krzywe. Doszliśmy właśnie do punktu, gdzie robi się praktycznie wszystkie zdjęcia, które widzieliście z Pizy. Tutaj te, wiecie, które podtrzymujemy wieżę albo tam różnego rodzaju inne, to właśnie tutaj w tym miejscu się je robi. I my też sobie idziemy zrobić kilka zdjęć. Oliwiery, i co? Idziemy na górę?
Nie, prawdę mówiąc, nikomu się z nas nie chce.
<laughs> Ja się nawet zastanawiałem, czy nie wejść dla was i nie nakręcić tego, ale stwierdziłem, że jeszcze mamy tutaj kolację, to jakbym wszedł na tą wieżę, to już musiałbym lecieć na kemping z powrotem i się przebierać, bo byłbym cały mokry, więc odpuszczamy, może kiedyś tutaj przyjedziemy, nie, jak będzie chłodniej, Piza nie jest jakoś tam daleko też, tak.
Inaczej, przyjedziemy tu, ale jak nie będzie lata, to wtedy przyjedziemy.
Tak, dokładnie. Dobra, idziemy tutaj, krzywa wieża zobaczona, wy też zobaczyliśmy, idziemy tutaj dalej w te uliczki, tutaj wchodzimy teraz i zobaczymy, co tutaj można by było zjeść. Wszyscy ogólnie mamy dzisiaj ochotę na pizzę po prostu.
Nawet ja bym zjadła pizzę, tak.
Nawet Paulina się zdecydowała na pizzę, więc idziemy sobie poszukać jakiegoś lokalu.
Słuchajcie, no bo jak pizza, to tylko w Pizie, no.
<laughs> No nie, jak pizza to tylko było w tym, w Neapolu, no.
W Neapolu.
W Neapolu dosmakowała ci pizza?
Ta, była naprawdę fajna.
Dobra, stwierdziliśmy później, że naprawdę była dobra ta pizza, nie Laura? Ta pizza w tym, nie? Laurze bardzo smakowała, bardzo dobra powiedziała, więc prawda jest taka, że w Neapolu są bardzo dobre pizze, zobaczymy, jak będzie tutaj w Pizie. Powiem wam, że sobie przypominam teraz tą ulicę, jak 5 lat temu tu byliśmy i gdzieś w tym miejscu właśnie też jedliśmy pizzę. Ale zobaczcie, same lokale praktycznie, lokal na lokalu.
Wiecie co, knajpka na knajpce tutaj jest. Nawet znaleźliśmy tą, której jedliśmy ostatnio, ale chcemy spróbować czegoś nowego. Zaczepił nas tam pan właśnie, dzień dobry, cześć, tam po polsku, spytał się, a co wy tutaj macie, że kamerka. Także mówią, zapraszamy do nas na obiad, no to wracamy do tej knajpki na początek i sobie tam coś zjemy.
Nikt się tutaj z nas nie wyłamał, wszyscy zamówiliśmy pizzę. <laughs> Przyjechaliśmy do Pizy na pizzę, ale wzięliśmy sobie jeszcze bruschettę.
Tak, bruschettę jeszcze sobie spróbujemy.
Zobaczymy, jak będzie tutaj wyglądać i jak smakować bruschetta, ile nam tego dadzą. I zaraz wam pokażę też, jak pizza wyglądają. Pizza była około 7-8 euro, czyli standardowo, tak jak wszędzie praktycznie we Włoszech. Tak siedzieliśmy i czekaliśmy na nasze zamówienie, bo już zamówiliśmy.
I patrzę w goglach opinię tej restauracji, ona ma 1,6. Co prawda 1,6 na 1000 opinii, no ale <laughs> powiem wam, że się trochę tak przestraszyliśmy, co my dostaniemy. <laughs> Zaraz zobaczymy, co nam przyniosą. A ta obok tutaj, bo jest tutaj druga zaraz obok, już ma 4,2. I ona też ma na 1200, więc źle trafiliśmy, źle usiedliśmy po prostu, nie przy tych stolikach, co potrzeba. Bruschetty.
Mhm. Ale wiecie co?
Tak wyglądają. Szkoda, że nie 4, tylko 3 dostaliśmy.
Ale ja mam pomysł. Zaraz to rozwiążemy.
Ja mogę wziąć tą małą.
A są chrupkie w ogóle? Bo takie wyglądają, jakby nie były podpieczone.
No nie są.
Robimy test?
Nie są?
Chrupkie nie są.
No to dziwne.
Robimy test smaku.
No dawaj. Przypieczone są?
Dobra.
Szły nasze pizze. Wyglądają oto tak. To jest moja. Zobaczcie ten fungi. Oliwier, co ty sobie wziąłeś?
Z salami.
Z salami.
Nie pikantnym, zwyczajne salami.
Powiem wam, że wielkość tej pizzy jest, powiedziałbym, że małe są te pizze, bo nie są to duże pizze.
Ja wzięłam Napoli, bo chciałam spróbować z kaparami anchois. To jest też chyba taka troszeczkę klasyka, ten Napoli. Także zobaczymy, muszę sobie popróbować.
Zobaczymy. No i Oliwier, Laura standardowo tutaj margaritka.
Margarita.
Zaraz wam powie, czy jest dobra tutaj, czy niedobra. Czy jest to ocena godna tego jedynki, czy nie? Jaka opinia?
Dobra, ale moim zdaniem ser się za bardzo jakby ciągnie i spada z pizzy.
A, jest strasznie wypieczona, nie? Taka sztywna jest aż.
Jest dobra, jest dobra.
Napisali, że salami jest bez smaku.
Wiecie co, chyba jeszcze nie jedliśmy w restauracji z tak złymi opiniami.
<laughs>
Mi się wydaje, że jest okej.
Że pizza może nie była zła, była troszkę mała jak na te standardy tutaj włoskie i była jak dla mnie zbyt bardzo wypieczona, bo zobaczcie, aż od spodu jest taka przyjarana, że aż była taka po prostu twarda się zrobiła.
Ale ja na przykład wolę taką pizzę, taką mocno wypieczoną, niż taką grubą, tłustą, którą gdzieś tam próbowaliśmy.
No to już... Nie no, gruba tłusta też jest niedobra, no.
To też nie jest dobra, więc wiecie, no to zależy kto co lubi, jakiś tam smak.
Ogólnie no może na jeden tutaj nie zasługują, ale taką mocną trójkę bym tutaj dał, nie?
Tak, właśnie dałabym tu trójeczkę, dokładnie.
Tak się prezentuje tutaj wieczorową porą, ładnie oświetlone, wszystko jest, wszystko widać, więc można sobie też spacerki robić już tutaj po zachodzie słońca. Tu ludzi też sporo jeszcze chodzi, spaceruje. My już wracamy z powrotem. My już z Pizy wyjeżdżamy, jest około 11. Powiem wam, że wczoraj wieczorem był tutaj komplet na kempingu. Już wieczorami tutaj nie wpuszczali ludzi na kemping, więc jak macie sobie przyjeżdżać do Pizy tutaj w to miejsce, to im bliżej południa, tym większa szansa na znalezienie miejsca tutaj. A my teraz udajemy się w kolejne miejsce, to już takie powiedzmy przedostatnie nasze miejsce do zwiedzania. Chcemy zobaczyć trochę Mediolanu. Jesteśmy już w Mediolanie, zobaczcie jak Mediolan wygląda tutaj w południe, korki, korki, korki. A do tego zobaczcie jaką mamy pogodę.
Zmieniła się diametralnie i zrobiło się, powiem wam, chyba zimno. Będziemy bluzy musieli zakładać, bo mam tutaj, mi pokazuje 22 stopnie z tych upałów, gdzie było po 30, to 22 stopnie to już dla nas może być teraz chłodno. Zobaczymy, przekonamy się, jak zatrzymamy się gdzieś. Pierwszym naszym punktem jest pojechać sobie tutaj na stadion AC Milanu, specjalnie dla Oliwiera jedziemy. A później ze stadionu gdzieś może przejedziemy bliżej centrum, zobaczymy, może znajdziemy sobie tutaj jakiś camper park.
Rise up now. If you never fall, you don't change at all. Cry out now. Have you given up? I will never stop, yeah. I've tried to help you, but you keep reading between the lines. There's nothing there for you to complicate, we're not aligned. You say you listen, but guessing that's just another sign of growing up. You're growing old, your life keep passing by. Rise up now. If you never fall.
Tam widać kawałek stadionu San Siro, ale powiem wam, że w wakacje mamy po prostu pecha do zwiedzania tych stadionów. Wjechaliśmy już tutaj na jeden parking, mieliśmy już zostawiać kampera i iść tutaj zwiedzać, ale pan z parkingu powiedział nam, że dzisiaj i jutro odbywa się tutaj koncert, tak Laura? Sprawdzałaś kogo?
Tak, Maneskina.
Maneskin, taki zespół, i dzisiaj i jutro będzie i podobno nie ma zwiedzania w tym czasie, więc znowu nam się nie udało kolejnego stadionu zobaczyć. Chyba prędzej na mecz kupić sobie bilet i pójść i zobaczyć, jak ten stadion wygląda, niż zwiedzać go w wakacje. Jak nie koncert, to coś innego.
Postanowiliśmy, że zostaniemy w Mediolanie. Znaczy, najpierw chodziło nam po głowie jezioro Como, ale nic tam sensownego nie znaleźliśmy. Później stwierdziliśmy, że będziemy jeździć tutaj, kombinować i wylądowaliśmy na kempingu w Mediolanie. Praktycznie w centrum tego Mediolanu, bo...
Tak, no jest około, nie wiem, 40 minut tutaj komunikacją miejską do centrum, do jechania, ale powiem wam, że przyjechaliśmy tutaj, jeszcze było parę miejsc wolnych, a teraz już się tak zrobiło, że jest po prostu dobity na maksa ten kemping.
Zapełnia się bardzo. Ja nawet na recepcji, słuchajcie, stałam jakieś 15 minut do check-inu, bo do tej rejestracji, bo taka była kolejeczka. Fajnie, bo tutaj jest w drzewach. Stwierdziliśmy, że jutro kto będzie chciał, zostanie sobie tu, a kto będzie chciał, może sobie ruszy jeszcze zwiedzać Mediolan.
I dzisiaj postanowiliśmy sobie, tak jak ostatnio też wieczorem, jest już godzina 16, dzisiaj nie ma za bardzo słońca, więc ruszamy na Mediolan, zobaczymy sobie go dzisiaj, a jutro zrobimy sobie taki dzień tutaj odpoczynku, dzień pracy i w środę ruszymy już na stadion, z samego rana pojedziemy na stadion, bo wtedy już będzie można go zwiedzać.
Trochę montowania.
Ale przed nami teraz Mediolan.
Dokładnie.
Tak mniej więcej wyglądają tutaj parcele. Jest dopchany kemping już na maksa, powiem wam. Jest godzina 16 i nie ma tutaj jak wjechać, a jest dosyć duży kemping. Pokażę wam, jak on tutaj wygląda. Jest kilka takich alejek zrobionych. Są namioty, są przyczepy i przede wszystkim kampery. Patrzcie, jak to wygląda.
Powiem wam, że nie spodziewałem się, że tyle osób przyjeżdża tutaj na kemping do Mediolanu. Myślałem, że raczej tutaj będą pustki, a jednak jest to bardzo, bardzo popularne miejsce. Zaraz wam pokażę, jak ten kemping się w ogóle nazywa. Tak się nazywa oto ten kemping. To jest Kemping Village City of Milan. W tym miejscu jest dokładnie ten kemping, jakby tak trochę po zachodniej stronie Milanu i do centrum mamy taki kawałek do przejechania, ale jest tutaj taki plus, że jest tu zaraz przystanek autobusowy, na który można po prostu wsiąść sobie w autobus, później się przesiądziemy do metra i będziemy w centrum. Wyszliśmy właśnie z kempingu, zobaczcie, tu jest jeszcze taka nazwa skrócona jego, Kemping Milano po prostu się nazywa ten kemping. Wychodzicie sobie i tutaj jest przystanek, linia numer 76 i tym 76 autobusem jedziemy do samego końca i tam przesiądziemy się na metro M1. Powiem wam, że autobus jeździ dosyć często, bo tak sprawdzaliśmy co 10 minut i teraz jedziemy właśnie nim do stacji metra. O, tutaj trochę czyszczą ulicę. Jeszcze jedna rzecz, której wam nie powiedziałem, bilety. Na kempingu nie można było sobie kupić biletów. Dlatego jak wchodzicie, tutaj macie taki czytnik i na tym czytniku można przyłożyć kartę kredytową i wtedy sobie kupujecie bilet. My musieliśmy tak przyłożyć 4 razy, bo jednorazowo po prostu kupujecie sobie ten bilet. Wysiadacie praktycznie zaraz z autobusu i jest stacja metra, tak wygląda. Właśnie kupujemy bilety. Bilety są tutaj w Mediolanie po, zaraz wam pokażę po ile, ale dostaliśmy bilety po 2,20 na 90 minut to są bileciki. Jedziecie tutaj w tym kierunku i pamiętajcie, telefony, ręka do kieszeni i trzymamy <laughs> telefony, chociaż dużo ludzi tutaj nie ma.
No ja na przykład tak jeżdżę, Laura się zajmuje psem i dlatego ja trzymam jej telefon.
<laughs>
Oliver u nas podobnie.
Za ile będzie? Za 2 minuty. I mamy dosyć dużo przystanków, chyba 12 do przejechania. I jest i nasze metro. Trochę wam źle powiedziałem z tymi biletami na samym początku z autobusem, bo tam by trzeba było mieć tak naprawdę 4 karty kredytowe i każdy by musiał z nas mieć oddzielną. My niby przyłożyliśmy to 4 razy, ale tak naprawdę zapłaciliśmy tylko raz, bo zapłaciła pierwsza osoba, która skorzystała z tej karty i na tą kartę też można później dalej kontynuować tą podróż w metrze, tak, przez 90 minut.
Już 90 minut.
Zamiast biletów przekładacie po prostu tą kartę, którą pierwszy raz skasowaliście. Więc powiem wam, że nie wiem, jak się wydostać z kempingu, żeby nie jechać na gapę. Trzeba byłoby sobie wcześniej gdzieś załatwić bilety, bo na kempingu nie sprzedają. Albo mieć 4 karty oddzielne kredytowe. Właśnie wysiedliśmy z metra, wysiadacie tutaj na tym głównym placu i macie przed sobą katedrę, takie widoki tutaj. Więc my zaczynamy tutaj pomału zwiedzanie i zaraz wam pokażemy, co tu można zobaczyć. Nie mogło oczywiście zabraknąć też Gucci'ego. Zobaczcie, jaki ma tutaj dom Gucci, albo reklamę tylko. Tutaj z widokiem właśnie na ten plac.
Cały czas jesteśmy na tym placu, gdzie jest właśnie katedra. Za nami jest galeria Wiktora Emanuela II. Bardzo ekskluzywne sklepy.
Patrzcie, tu jest nowa moda. Tu się normalnie chodzi w skarpetkach i klapkach.
No widzisz, kurde, to ja byłem trendsetter.
Jeszcze tak nie chodziłem. <laughs> Zaraz zobaczymy, co tutaj za sklepy są. Laura, co tutaj są za sklepy? Nie wiesz?
Patrzymy.
Gucci. Louis Vuitton.
Mówisz, to nie szereg droga.
Nie przesadzaj. Prada, Louis Vuitton. Same znane marki tutaj.
'Cause love ain't what it seems. It's dark and cruel and mean. When you and me, you and me, you and me. I don't really care if I hurt your feelings. I can make you fall in love, but I won't catch you. 'Cause no one was there during breakup season. All I needed was a couple of I love yous. I'm just a victim and not the evil feeling. So I'm sorry, not sorry that everyone that crosses my way is gonna feel the same pain that I felt. Love ain't what it seems. It's dark and cruel and mean. When you're with me, you and me, you and me. I'ma show you mad, yeah, I'ma show you bad. When you're
Jak widzieliście, Mediolan bardzo fajne, bardzo przyjemne miasto. Wszystkim się nam tu bardzo podobało. Najfajniejsza była pogoda, wiaterek, było troszeczkę chłodniej i naprawdę super, super. Polecamy Wam wszystkim tutaj przyjechać. Dzieciaki stwierdziły, że to chyba najlepsze miasto we Włoszech, jakie do tej pory odwiedziliśmy. Nie nam oceniać, także my się już będziemy tutaj stąd zbierać. Idziemy z powrotem na metro i wracamy na kemping.
Zobaczcie sobie, jak to wygląda tutaj ten główny plac wieczorową porą przy katedrze. Ludzi pełno, zachmurzyło nam się niebo, ale na jutro już zapowiadają upały, więc zobaczymy, jak to będzie jutro i co będziemy jutro robić. Jutro jeszcze zostajemy na kempingu, bo stadion możemy dopiero zwiedzać od środy, a tak tutaj się prezentuje ten główny plac. A my wsiadamy w metro i uciekamy na kemping. Jesteśmy z powrotem, ale zobaczcie, co się dzieje. Burza idzie. Widzicie to, jak wali? Ło. Zaczęło się, taki klimat tu już jest troszkę inny. Dawno deszczu nie widzieliśmy, to dzisiaj wszystko zobaczymy. I deszcz, i burzę. Patrzcie, jaka sytuacja. Przyjechała jeszcze policja wieczorem, bo sobie siedzimy i szukałem jakiegoś mister Pradlera.
Ale nie wiem, o co chodzi, powiem wam. Dlaczego akurat szukałem tego nazwiska i skąd sobie to nazwisko wzięli, ale jest pierwsza w nocy praktycznie. A teraz pukają do każdego, znaczy może nie do każdego, do każdego, kto ma jakąś tam niemiecką chyba rejestrację i się pytają, czy to jest o nazwisko. Pewnie się nie dowiemy, o co chodzi. Zdarzyło się wielkie nieszczęście, albo szczęście mieliśmy po prostu. Spadło na nas drzewo, zobaczcie to. Co tu się wywaliło.